No, dzisiaj Verein robi sobie grilla. Jest trochę łodzi, poprzypływało. I jak tutaj widać, jest elegancko grillek. Tak. Sami żeśmy przygotowywali sałatki do tego, ale mięso i steki i wszystko nasz klub zakupił, napoje tak samo. I tutaj właśnie widać taką tą grupową, nawet burmistrz Geesthacht jest. No i tak sobie właśnie dzisiaj w sobotnie popołudnie grillujemy. Miło, przyjemnie, piwko, słoneczko. Warto, warto w takich klubach być, warto po prostu takie coś doświadczać.